Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik z ryżem. Potrzebować będziemy 1,5 szklanki mąki pszennej, 2 łyżki kakao, pół szklanki oleju, 1 jajko, łyżeczkę proszku do pieczenia. To są składniki ciasta. Pół szklanki cukru i 3 łyżki kwaśnej śmietany. I składniki ciasta dokładnie mieszamy. Wyłożymy do formy. A na masę serową będziemy potrzebować. Składniki muszą mieć jednolitą konsystencję, to wtedy świadczy o tym, że ciasto mamy wyrobione. Tutaj mam 80 deko sera, 1 budyń, szklankę cukru, 4 jajka i pół szklanki ryżu. Ryż ugotowałam tak jak makaron w dużej ilości osolonej wody, dałam na siteczko i mam tyle ryżu. Przełożę wszystko do robota i utrę na puszystą masę. Składniki przekładam i będziemy masę serową ucierać. Budyń bez cukru 40 gram. Jeżeli nie mamy robota, to ser mielimy 3 razy, ryż również mielimy i łączymy. I to należy bardzo dokładnie utrzeć. Uruchamiamy robot i ucieramy na puszystą masę. Masę serową już mamy idealnie utartą. Ciasto rozłożyłam do formy. Forma 17 na 27 cm. I teraz wykładam masę serową z ryżem. Sernik będziemy piekli godzinę czasu w 170 stopniach. I będziemy mieli sernik z ryżem.
Powierzchnię należy wyrównać i sernik wędruje do piekarnika na godzinę czasu. Sernik z ryżem. Sernik z ryżem już mam upieczony. On jest jeszcze letni, więc zetrę czekoladę i posypię go czekoladą. On musi być ciepły, żeby nam powstała taka polewa z czekolady. Możemy, jeżeli nie mamy takiej maszynki, zetrzeć na tarce od jarzyn. A tak wygląda sernik w przekroju. O ile Państwu, on jest jeszcze widać, że gorący. Mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik z ryżem.